We wszystkich żukach kabiny kierowcy są takie same. Wprowadzono w nich wiele nowych elementów poprawiających bezpieczeństwo i komfort jazdy. Obecnie produkowane żuki mają kabinę kierowcy wyposażoną w pełną tapicerkę. Montowane są siedzenia z regulacją położenia i kąta oparcia oraz wygodne pedały hamulca i sprzęgła. Siedzenia mogą być zwykłe, z zagłówkami lub typu lotniczego. Bezpieczna kierownica, nowa pokrywa silnika, lepiej tłumiąca hałas i świetlik dachowy to kolejne elementy podnoszące standard kabiny współczesnego żuka. Stosownie do wymagań i zamówień klientów produkujemy ponad 20 odmian żuków. Przedstawimy je teraz. Prezentację samochodów Żuk rozpoczyna model o symbolu A111, przedstawiciel rodziny samochodów skrzyniowych. Są one przeznaczone do przewozów towarów nie mających szczególnych wymagań co do warunków transportu. W kabinie kierowcy mogą jechać dwie osoby. Do przewozu towarów służy metalowa lub aluminiowa skrzynia z drewnianą podłogą. Otwierane burty ułatwiają załadunek i rozładunek. Zgrzewana opończa chroni i osłania przewożone towary. Model A161 należy również do grupy żuków skrzyniowych. Skrzynia ładunkowa w tym samochodzie jest krótsza, co pozwoliło na powiększenie kabiny o dodatkowy przedział pasażerski dla trzech osób. Przedział pasażerski jest wyposażony w składane ławki. Ten samochód polecany jest szczególnie rolnikom i brygadom remontowo-montażowym. Rodzinę samochodów towarowych i towarowo-osobowych otwiera A06. Samochody z tej grupy przeznaczone są do przewozu towarów o szczególnych wymaganiach co do warunków transportu oraz do przewozu pasażerów. W modelu A06 część bagażowa wyposażona jest w boczne i tylne drzwi. Pozwala to na wygodniejszy dostęp do wnętrza samochodu.
Model A07 jest bardzo podobny do poprzedniego. Różni się zainstalowanymi w przedziale towarowym ławkami. Po rozłożeniu ławek powstają siedzenia dla 5 pasażerów. Jest to więc model towarowo-osobowy. Luksusową wersją modelu poprzedniego jest A0701. Wyposażony jest w pełną tapicerkę na ścianach i na suficie, wykładzinę na podłodze i wygodną, składaną kanapę dla 3 osób. W przedziale towarowo-pasażerskim montowane jest dodatkowe ogrzewanie, a jednoczęściowe drzwi z tyłu umożliwiają wygodny dostęp do części towarowej. Model A075 od modelu A0701 różni jedynie wyposażenie przedziału pasażersko-towarowego. Miejsce kanapy zajmują składane ławki dla 8 pasażerów. Model A074. Ten samochód charakteryzuje się składanymi ławkami dla pasażerów i łatwą do demontażu przegrodą części bagażowej. Model A072 skonstruowano z myślą o brygadach remontowych. Część bagażowa jest całkowicie oddzielona od części pasażerskiej. Przedział pasażerski wyposażony jest w 3 składane ławki. Jest ogrzewany. Żuk A176 K1 otwiera rodzinę samochodów kontenerowych. Samochód ten jest przeznaczony do transportu towarów w temperaturze otoczenia, np. pieczywa. Ścianki kontenera zbudowane są z pojedynczej blachy i wzmocnione listwami. Sufit jest izolowany. Wnętrze kontenera jest oświetlone lampką zapalaną z kabiny kierowcy. Otwory wentylacyjne zapewniają dopływ powietrza. Szczelne, podwójne drzwi zamykane są na klucz. Model A176 w wersji K2 wyposażony jest w dodatkowe boczne drzwi.
Drugą wersją samochodu kontenerowego jest tak zwana izoterma. Model A176 I1 przeznaczony jest do przewozu towarów w stanie schłodzonym, np. nabiału, mięsa, ryb. Izolację izotermiczną zapewnia pianka poliuretanowa pomiędzy płytami przekładkowymi ścianek. Wnętrze izotermy jest oświetlone i zamykane szczelnymi drzwiami. Wersja I2 izotermy jest wyposażona w dodatkowe drzwi z boku. Ułatwia to załadunek i rozładunek towarów. Kolejną rodzinę żuków stanowią mikrobusy. W przeszklonym wnętrzu modelu A1801 może wygodnie podróżować 8 pasażerów. Dzięki lotniczym siedzeniom i pasom bezpieczeństwa podróż w tym mikrobusie jest nie tylko wygodna, ale i bezpieczna. Wyposażenie wnętrza uzupełnia dodatkowe ogrzewanie i pełna tapicerka. W tym mikrobusie istnieje możliwość demontażu siedzeń i stworzenia dodatkowej przestrzeni na bagaże. Żuki produkowane są również w wersjach specjalnych. A062 to tak zwany skarbiec, przeznaczony do przewozu wartościowych przesyłek. Przedział towarowy zabezpieczony jest ściankami z podwójnych blach. Wydzielony jest przedział konwojentów. Specjalny otwór służy do umieszczania przesyłek w części bagażowej bez konieczności otwierania drzwi. Model A073 należy również do grupy samochodów specjalistycznych. Jest on przeznaczony dla pogotowia energetycznego. Wewnątrz można transportować wyposażenie, a dodatkową przestrzeń ładunkową uzyskano dzięki bagażnikowi zamontowanemu na dachu. Samochód wyposażony jest w sygnalizatory świetlne. A156 to model dla straży pożarnej. Samochód jest oczywiście czerwony i zaopatrzony w sygnalizację. Specjalne uchwyty umożliwiają transport sprzętu strażackiego. Rodzinę samochodów specjalnego przeznaczenia zamyka ambulans oznaczony symbolem A1805. Samochód ten jest przystosowany do przewożenia pacjentów i może być wyposażony w niezbędną aparaturę medyczną.
Samochody ŻUK mogą mieć zamontowany hak holowniczy do przyczepy. W ofercie fabryki jest przyczepa oznaczona D25. Ma ona metalowe, otwierane burty, drewnianą podłogę i zabezpieczającą przewożone towary opończę.